Cześć, z tej strony Konrad z ModernClimb. W tym filmie omówimy, jak poprawić technikę wspinaczkową, wizualizację i taktykę. Na końcu poruszymy też temat, jak zaplanować trening skupiony na rozwoju techniki. Zacznijmy od tego, czym jest technika wspinaczkowa. Więc myślę, że możemy ją trochę traktować jako taką bazę danych ruchów, którą cały czas rozwijamy. Czym więcej znamy ruchów, tym lepiej się wspinamy. Dlatego kluczem do zbudowania lepszej techniki jest duża ilość wspinania, czyli duża ilość przespinanych balderów, duża ilość przespinanych dróg i to najbardziej właśnie się przekłada na rozwój techniki. Teraz praktycznie wszędzie przychodząc na ścianki mamy nakręcone baldery po kolorach, co jest naprawdę super opcją dla każdego, żeby rozwinąć swoją technikę. Możemy routesettera, osobę kręcącą baldery czy drogi, praktycznie potraktować jak naszego trenera techniki, bo dosłownie robiąc baldery nakręcone na ściance, musimy zrobić ruchy, które ktoś wcześniej zaplanował. Jest to super opcja do rozwijania techniki. Generalnie radziłbym unikać trenowania techniki, jak ktoś z góry mówi nam, co mamy robić. Na przykład jest balder i ktoś mówi: tu zahacz piętę, tu wejdź mocniej na nogę i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli ktoś nam tak właśnie powie, to nasze ciało wcale się dużo z tego nie nauczy, tylko zrobi to, co ktoś powiedział. Natomiast jeżeli nauczymy się tego sami, to technika będzie rozwinięta o wiele lepiej i zostanie z nami na całe życie. I właśnie mając te baldery, możemy to dokładnie zrobić. Wystarczy, że wybierzemy jakąś technikę, która nam niezbyt wychodzi, na przykład stanie na małych stopniach. W tym przypadku możemy wybrać baldery w połogu, które wymagają balansu i nauczenia się stania na małych stopniach. I po prostu próbujemy to zrobić i nasze ciało samo nauczy się tych ustawień. Więc przejdźmy do tego, jak trenować technikę w praktyce. Na poprzednim przykładzie, czyli stania na małych stopniach, wybieramy balder w połogu, który jest wymagający, natomiast nie jest na limicie, żebyśmy mogli go spokojnie praktykować. Pierwszym krokiem po wybraniu baldera będzie wymyślenie, jak powinniśmy go przejść. Po prostu popatrzeć na chwyty, pomyśleć, jak będziemy się ustawiać. To jest tak zwana właśnie wizualizacja, która bardzo pomaga przejść dany balder. Na początku wiem, że to może być trudne, ale czym wcześniej zaczniesz, tym szybciej się tego nauczysz. Radziłbym też unikać wchodzenia właśnie od razu, bez przemyślenia na balder, bo taka wizualizacja pomoże nam w usprawnieniu techniki i także taktyki. Szczególnie ważna rzecz dla zawodników lub osób, które celują we wspinanie on-site'em. Teraz po przemyśleniu czas na przejście baldera. Generalnie dobrze jest też nagrać, jak nam idzie. Wtedy możemy zobaczyć naprawdę dużo i nie potrzebować nikogo, żeby nam mówił, co robimy źle, bo to naprawdę wszystko widać na filmie. Po przejściu dobrze jest odpocząć około trzy minuty. Każda próba powinna być na świeżo, wtedy ciało najlepiej uczy się tych ruchów. Razem chcemy powtórzyć taki balder około trzy razy. Powtarzamy to dlatego, żeby nasze ciało coraz lepiej się tego uczyło i koordynowało w tych ruchach. Jeżeli nagrywamy przejścia, to wtedy także widać progres z przejścia na przejście i wiemy, co poprawiliśmy, a czego nie poprawiliśmy i też właśnie nad czym musimy bardziej pracować.
Przejdźmy do tego, jak zaplanować taki cały trening techniki. Polecę tutaj takie dwa główne treningi. Pierwszym jest wybranie właśnie około sześciu balderów, które nie są na naszym limicie, ale są dosyć wymagające i niezbyt nam pasują. Czyli jak bardzo lubimy się wspinać w przewieszeniu, to wybieramy na przykład większość balderów po łoku. Aczkolwiek warto też wybrać w różnych formacjach, nawet tych, których nam idzie, żeby też rozwijać się tak wszechstronnie. I następnie celem będzie każdy ten balder powtórzyć około trzy razy, więc wybieramy około sześć balderów i każdy powtarzamy sobie trzy razy, tak żeby utrwalić te ruchy. I też pamiętajmy o tych trzyminutowych przerwach między każdą próbą. Między balderami możemy sobie zrobić troszeczkę dłuższą przerwę, na przykład pięć do dziesięciu minut. Druga opcja to trening techniki, ale na trudniejszych balderach, które będą stanowić dla nas problem, ale bardziej techniczny niż siłowy. Wybieramy wtedy około od czterech do pięciu balderów i każdy traktujemy jako blok dwudziestominutowy, w którym staramy się ukończyć dany balder. Między takimi blokami możemy odpoczywać około pięć do dziesięciu minut. Na końcu chciałem powiedzieć o przełożeniu treningu techniki na wspinanie z liną. Więc po wytrenowaniu pewnych umiejętności, takich jak na przykład stanie na małych stopniach czy haczenie pięt, ważne też, żeby umieć to przełożyć na wspinanie z liną. Czyli jak umiemy stać już na małych stopniach, to teraz chcemy stać na małych stopniach, ale już na zmęczeniu. I możemy to zrobić po prostu wspinając się na linię lub robiąc baldery z krótkimi przerwami. Ale skupiając się na tym, żeby to jednak przejść dobrze, czyli jak stawiamy się w drogę, to skupiamy się na technice, a nie na tym, żeby ją po prostu przejść. To będzie bardzo ważne. Więc na początku uczymy się nowej techniki, robiąc baldery na świeżo, a później przekładamy tą technikę na wspinanie już będąc zmęczonym. To już wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że film był pomocny. Jeżeli chcesz wiedzieć więcej o treningu, zachęcam do pobrania darmowego e-booka. Link znajdziesz w opisie i do zasubskrybowania kanału.